I am so happy to be here, to able this, uh, this new challenge for me. Uh, yes, I am very happy and I can wait to, to meet my teammates, to meet uh, uh, yeah, the fans, and uh, yes, I am really, really happy and I will do my best for the team uh, to improve uh, my game, but of course uh, I won't win the trophies with, with Barcelona.
To pierwsze słowa Ewy Pajor po podpisaniu kontraktu z F C Barceloną. Transfer Polki to dziś wiadomość dnia w klubie z Katalonii. Informuje o nim na głównej klubowej stronie internetowej. Przygotował też relacje z pierwszych kroków Ewy w jego zapleczu sportowym.
Vamos!
To pokazuje, że także dla Barcelony to wielki dzień. Wszak Ewa to jedna z najlepszych piłkarek świata. Do stolicy Katalonii przybywa z niemieckiego Wolfsburga, gdzie spędziła dziewięć lat. Zagrała prawie dwieście meczów, była w finale Ligi Mistrzów, strzeliła sto trzydzieści sześć bramek.
Duma, wdzięczność i szacunek.
Tak o sukcesie Ewy mówi Roman Jaszczak, jej były trener, a dziś prezes Medyka Konin, w którym grała przed transferem do Niemiec.
Duma dla całego sztabu szkoleniowego Medyka Polomarket Konin, który tu przez te osiem lat szkolił Ewę, po kolei każdy z nas. Wdzięczność panu Piotrowi Kozłowskiemu za to, że ją do nas przywiózł gdzieś jako dziesięciolatkę i przez pierwsze dwa, trzy lata woził ją tutaj zupełnie nieodpłatnie. A szacunek dla Ewy za jej, za to, kim jest, za to, jakim jest, za, za tą pracowitość, wytrwałość i dążenie do upragnionego celu.
Tym celem od pierwszych meczów rozgrywanych na konińskim stadionie Złotej Jedenastki była gra dla najlepszych, najpierw w Polsce, potem w Europie. A F C Barcelona to obecnie najmocniejszy kobiecy klub świata, trzykrotny zdobywca Ligi Mistrzów w ostatnich czterech latach, choć Roman Jaszczak swoją byłą podopieczną wolałby oglądać w Anglii.
W Anglii piłka nożna jest dynamiczna, szybka, to jest zupełnie inny styl grania niż w Hiszpanii, więc trochę boję się, no ale to wszystko zależy od mądrości trenerów Barcelony i tak jak Wolfsburg wykorzystał predyspozycję Ewy Pajor, myślę, że i sztab szkoleniowy Barcelony poradzi sobie z tym, aby wykorzystać jej predyspozycję.
Ewa Pajor będzie grała w Barcelonie przynajmniej przez trzy lata. Kwota transferu to pół miliona euro. Zgodnie z zasadami europejskiej piłki pięć procent tej kwoty otrzyma Medyk.